Siła złego na jednego. Już wydawało się, że uda nam się zbiorowym wysiłkiem zatrzymać ruską rurę na dnie Bałtyku, ale po raz kolejny w historii okazało się, podobnie jak w 1939 roku, że jesteśmy w tej sprawie osamotnieni. Nawet Amerykanie nas opuścili, w związku z czym ruskim rura bynajmniej nie zmiękła. A szkoda. Mord Stream. Znana jest powszechnie opowieść o sznurku, którą ongiś Lenin wydumał przy biurku. Jego sprzedaż bardzo burżuja ucieszy, a lud na tym sznurku szybko go powiesi. Parowóz historii wciąż po torach huczy, a Zachód niczego się z dziejów nie uczy. Wpuszcza ruską rurę na swoje podwórka, a ta go zadławi skuteczniej od sznurka.